Cześć, Matan! I w tym krótkim filmiku opowiem Ci, jak zazwyczaj rozpoznaję początkujących motocyklistów w mieście. Na pierwszy rzut oka oczywiście mają dużo więcej błędów niż 5, ale te mnie zachwycają. Wielu początkujących używa wyłącznie tylnego hamulca. Tylnego hamulca. I kiedy widzę takiego motocyklistę na mieście, zdaję sobie sprawę, że najprawdopodobniej jest samoukiem, który opanował swój motocykl gdzieś w garażu kilka razy nad zakrętem przedniego hamulca lub na piasku. I teraz boi się nawet dotknąć prawej dźwigni. Przepustnicy nie ma negatywnych wspomnień, więc jego z dorsetami wracają do mnie lotem kuli armatniej, bo w niebezpiecznej sytuacji do jego dyspozycji będzie maksymalnie 40% hamowanego potencjału motocykla. Naturalnie takie awaryjne hamowanie skończy się albo upadkiem, albo czymś w rodzaju zderzaka. Przy okazji na tematy prawidłowej techniki hamowania mam też dwa filmiki, więc na wypadek, gdyby ktoś nie wiedział, wypuszczane podwozie. Zauważyliście, to coraz częściej widzę u początkujących z motocyklistów, na przykład podlatują do świateł i 100 metrów przed wjazdem nogi są już rozstawione tak samo na przyspieszeniu i oczywiście moim ulubionym jest bieganie w zakrętach. Takie ruchy są bardzo typowe dla samouków, ponieważ nie mają dobrego wyczucia równowagi, a co za tym idzie, nie mają dobrej kontroli nad motocyklem przy niskich prędkościach. Jeden z moich znajomych na motocyklu sportowym był bardzo obrażony, gdy zobaczyłem ten cyrk w jego wykonaniu przed światłami. I nazwał to fucking well basam. Podał mi kilka przykładów z MotoGP Beer from the Tank, gdzie jego zdaniem riderzy robią to samo na ringu, stopa jest wystawiana wyłącznie przy ostrym hamowaniu przed wejściem w zakręt. Valentina Rossi, który w 2008 po raz pierwszy zaczął to robić, tłumaczył to tym, że jest mu wygodniej znaleźć optymalny balans. Wielu riderów uznało, że skoro lekarz tak robi, to oni też powinni i zjawisko stało się powszechne. Choć nawet wtedy analiza telemetrii nie wykazała różnicy w 309 roku technice jazdy ze stopą i bez. Więc uważa się to za rodzaj rytuału, plus w ten sposób kolarz nakłada się na wewnętrzną trajektorię wyprzedzania. W przypadku, gdyby przeciwnik chciał wyprzedzić w takim kontekście, można założyć, że teraz widzieliśmy światowej klasy kierowcę. W tym momencie szuka optymalnego hamowaniu przed światłami, a teraz jedzie balansem na agresywnym przyspieszeniu, A teraz po prostu rozciąga sztywne nogi, ale z prawdopodobieństwem 99,9% okresów procentowych przed tobą wciąż nubas konwulsyjne zakręty. Założę się, że nawet początkujący rozumie, że aby skręcić na 99,9% okresów procentowych przed tobą wciąż nubas konwulsyjne zakręty motocyklu, musi przechylić motocykl, a więc musi przechylić motocykl, aby skręcić. Że wiele razy widziałeś takie zachowanie podczas skręcania motocyklem lub to nawet początkujący rozumie, że aby skręcić na motocyklu, musi go przechylić i dlatego wchodzi w skręt w lewo, aby zacząć skręcać kierownicą w lewo, ale motocykl z jakiegoś powodu mierzy w prawo i jest tak jeszcze raz i z boku wygląda to jak takie konwulsje pookoło Uber. W takim czasie ciało dostosowuje się i zaczynamy kierować mniej więcej poprawnie. Chociaż mózg nadal nie rozumie, co dokładnie teraz powodem jest całkowite niezrozumienie fizyki kierowania. Gdy motocykl jedzie, jest bardzo stabilny ze względu na osobliwa geometria Volvo. Żeby skręcić, trzeba go przechylić, a żeby go przechylić, trzeba sztucznie przełamać ten stan równowagi. W tym celu kierujemy kierownicę w przeciwnym kierunku do skrętu. Przednie koło zaczyna wysuwać się na rozlanym powietrzu, podczas gdy środek ciężkości roweru porusza się po tej samej czwartej 41 trajektorii. 41 trajektorii prowadzi to do tego, że rower zaczyna toczyć się w prawo. Przy okazji z tego samego powodu w samochodzie na zakrętach obciążamy zewnętrzną parę kół i po osiągnięciu pożądanego kąta nachylenia wystarczy przestać wywierać nacisk na kierownicę. Wpływ na kierownicę i motocykl stabilizuje się ponownie z braku zrozumienia fizyki kierowania wywodzi się i taki obskurantyzm tak, z powodu poprzecznego przesunięcia ciężaru motocykl zmieni trajektorię, ale zrobi to 10 razy szybciej, jeśli przestaniesz sterować ramionami lub brwiami i zrobisz tak, jak właśnie wyjaśniłem. Ulubioną rzeczą początkującego rowerzysty podczas jazdy jest patrzenie na asfalt kilka metrów od przedniego koła, na prędkościomierz, na przepustnicę, na betonowy wybój i stopkę zmiany biegów. W skrócie, wszędzie poza tym, gdzie chce być. Za kilka sekund mówiłem to wiele razy w moich filmikach i powtórzę jeszcze raz, podczas jazdy motocyklem należy patrzeć.